Chciałem jeszcze odpowiedzieć na jedno pytanie, które się często pojawia i bardzo dziękuję za zadawanie tego pytania, bo jest bardzo mądre. Czy przed wizytą kwalifikacyjną trzeba zrobić tomograf zatok? I w ogóle jak się przygotować do takiej wizyty kwalifikacyjnej? Tym bardziej, że pytają o to pacjenci, którzy przyjeżdżają do mnie z daleka, gdzie podróż może trwać wiele godzin. I zachęcałbym, żeby przyjeżdżając na wizytę do mnie, żeby zrobić przynajmniej tomografię komputerową zatok, bo jest to badanie kluczowe w diagnostyce, w rozpoznaniu choroby, jak również jest to pytanie kluczowe, jaki, jak leczyć pacjenta, ewentualnie jaki rodzaj zabiegu wykonać. To jest takie absolutne minimum najważniejsze. Jeżeli jest taka możliwość, to idealnie byłoby, żeby pacjent jeszcze przed przyjazdem na wizytę wykonał badanie, które się nazywa cytologia nosa. Jest to taki specyficzny wymaz z nosa, ale nie w kierunku bakterii, czyli ten najpopularniejszy, co, co pacjenci robią, to nie chodzi o ten. Chodzi o wymaz z nosa, gdzie potem laborant ogląda te komórki pod mikroskopem i ocenia, ile danych komórek widzi w polu widzenia. I to jest bardzo ważne też badanie. Trzecim badaniem, które dosyć często pacjenci już, już mają zrobione, ale jeśli nie mają, też warto zrobić, mianowicie testy alergiczne. <coughs> Przepraszam. Dlatego, że, że współistnienie alergii przy polipach też nam definiuje konkretny rodzaj zapalenia zatok i również daje mi informację, jak mam tego pacjenta leczyć, jak mam go potem prowadzić. W związku z tym polecam, żeby takie badania wykonać. Na co należy zwrócić uwagę jeszcze? To apeluję do, do wszystkich moich pacjentów od wielu, wielu lat, żeby nie robić rentgena zatok. Dlatego że <clears throat> rentgen zatok w dzisiejszych czasach jest badaniem bezwartościowym, badaniem, które po pierwsze powoduje jakieś tam naświetlenie, przyjęcie promieniowania rentgenowskiego i on tak naprawdę niewiele wnosi. Dlatego że obecna medycyna, obecna laryngologia i w rozpoznaniu choroby, i w ustalaniu procesu leczenia używa tomografię komputerową. Więc róbmy tomografię.